Siemanko, witajcie na kanale. Kilka dni temu udało się wykręcić 9000 subów, więc zgodnie z obietnicą zaczynamy kolejny konkurs. Do wygrania będą trzy nagrody. Nagroda pierwsza, drążek stacjonarny MFX004. Nagroda numer 2, czyli ławka płaska KSH024 i nagroda numer 3, zestaw gum oporowych. Odnośnie nagrody drugiej i trzeciej, to Wy zadecydowaliście w ankiecie, jakie chcecie, żeby były te nagrody. I zgodnie z wolą większości będzie to ławka i będzie to zestaw gum oporowych. Więc przypominam jeszcze raz. Nagroda pierwsza drążek, nagroda druga ławka, nagroda trzecia zestaw gum oporowych. Na temat ławki i drążka możecie sobie poczytać na stronie producenta K-Sport, czy zobaczyć sobie filmy na kanale, bo były recenzowane te produkty, także nie ma problemu. A teraz zasady. Tym razem zmienimy trochę zasady. Będzie standardowo trzeba napisać komentarz, że bierzecie udział w konkursie i jaką nagrodę wybieramy, ale żeby rozruszać trochę kanał, piszecie komentarz w innym filmie niż ten konkursowy. Może to być film sprzed miesiąca, a może to być film sprzed roku. Tutaj już moja głowa w tym, żeby posprawdzać te komentarze z różnych filmów. Generalnie chodzi mi o to, żebyście sobie powchodzili na jakieś filmy starsze, takie, które na przykład mają mniej wyświetleń i tam zostawiacie komentarz, na przykład konkurs 9000 subów, chciałbym wygrać drążek, dlatego że... i piszecie, dlaczego chcielibyście go wygrać. Dodatkowe łapki w górę pod filmami mile widziane, komentarze mile widziane, suby mile widziane, możecie też udostępniać te filmy. Standardowo, tak jak zawsze, im ktoś się bardziej wykaże, tym ma większą szansę na zwyciężenie w konkursie. Oczywiście konkurs jest dla ludzi, którzy obecnie subskrybują mój kanał, tak jak zawsze, więc to też będę sprawdzał, czy dana osoba jest subskrybentem. I za 2 tygodnie zrobimy sobie ogłoszenie wyników, albo to będzie losowanie, albo jeżeli będą super komentarze, to ja wybiorę jakieś, zobaczymy. Regulamin konkursu znajdziecie w opisie tego filmu, jaki jest sprzęt do wygrania też, powtarzam, sprzęt jest nowy do wygrania. Kto nie brał jeszcze udziału w konkursie, to możecie potwierdzić, że wysyłam nagrody nowe, nie jest to żadna ściema, więc będą nagrody standardowo do wygrania. No i mam nadzieję, że uda się w tym roku wykręcić 10 tysięcy subów, że kanał się będzie rozwijał. Wkrótce oczywiście też inne materiały. Zapraszam do udziału w konkursie. Mam nadzieję, że nowe zasady są dla wszystkich zrozumiałe i pomoże to jeszcze bardziej rozkręcić kanał. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i powodzenia.